Obraz ma się znaleźć w tej samej odległości od wierzchołka zwierciadła co przedmiot. Wstawmy w równaniu zwierciadła kulistego za y taką samą odległość jak x. Otrzymujemy 1 dzielone przez f równa się 2 dzielone przez x. Stąd wyznaczamy x 2f. Znaczy to, że przedmiot należy ustawić w miejscu, gdzie znajduje się środek krzywizny zwierciadła. Przeprowadźmy konstrukcję znalezienia tego obrazu. Zwierciadło kuliste wklęsłe o ogniskowej F w odległości x w środku krzywizny ustawiona jest niebieska strzałka. Jest to przedmiot. Promień równoległy do osi optycznej po odbiciu biegnie przez ognisko, a promień przechodzący przez ognisko po odbiciu jest równoległy do osi optycznej. Promienie odbite przecinają się w tym miejscu. W tym miejscu powstaje obraz przedmiotu. Jest to odległość jednocześnie x, ale równa y. Powstał więc dla przedmiotu umiejscowionego 2f od wierzchołka zwierciadła obraz w tej samej odległości o powiększeniu równym 1. Jest to obraz rzeczywisty, odwrócony, tej samej wielkości co przedmiot.